Witajcie na kanale Sklepiku Gosi, z tej strony Monika. Dzisiaj chciałabym Was zaprosić na taką inspirację trochę mniej typową, bo wykonamy sobie ATC. I za chwilkę opowiem, co to jest to ATC, ale najpierw chciałabym Wam pokazać, co sobie przygotowałam do wykonania naszego ATC. Przede wszystkim mam papiery z Mintay, to jest kolekcja Fall Festival. I mam tu całą kolekcję, ale wykorzystam dzisiaj, będę się starała wykorzystać skrawki tutaj, które mi zostały, ponieważ ATC to jest bardzo mała forma, więc warto wtedy sobie użyć właśnie takie pozostałości po kolekcji. Ja szybciutko Wam może zaprezentuję tylko tak arkusze z tej kolekcji Fall Festival. Tutaj mamy arkusz z elementami do wycięcia, rameczki, te karty. O, i tutaj są takie deseczki. Tutaj jest piękny kwiatowy arkusz dynki. Tutaj jest taka duża ramka. Taki arkusz w pasy. Tutaj taka kompozycja, domowe półeczki. Tutaj listki. I to jest taki arkusik duży też. I ostatni dechy. I tutaj coś takiego. Także to są arkusze z tej kolekcji Fall Festival. I tak jak już mówiłam, ja wykorzystam sobie skrawki. Przygotowałam sobie tekturki ze skrapka, to jest taki zestaw, jest rameczka okrągła i listeczki. Ja pewnie bardziej te listeczki dzisiaj wykorzystam, ale to jest zestaw, więc pokazuję całość. Przygotowałam sobie pastę modelującą, ta akurat jest z Pentartu, i maskę z fabryki dekoru. Oczywiście szpachelkę, tutaj mam plastikową. Mam też trochę innych mediów. Tutaj mam trzy odcienie, to są Rustic Paint, też z fabryki dekoru. Zobaczymy jeszcze, czy użyjemy wszystkich kolorów, czy tylko niektórych do podkreślenia jakichś drobnych elementów. Też mam wosk metaliczny w kolorze brąz z Pentartu. Taką farbkę Magic Paint. Ona świetnie z wodą właśnie pracuje, więc też chciałam ją wykorzystać, bo ona bardzo fajnie kolorystycznie będzie pasować. Ona jest taka złoto-czerwona. Zresztą te farbki, te tutaj kwiatki między innymi tą farbką zostały zafarbowane. Oczywiście buteleczka z wodą mi się przyda w atomizerze. Mam też kwiaty, takie papierowe, ale nie wiem, czy je wykorzystam. Tutaj mam takie bordowe róże, które kolorystycznie mi pasują do kolekcji i tu są akurat kwiatki zrobione przeze mnie z wykrojników od Craft Passion. Tutaj jest róża i tutaj takie mniejsze papierowe kwiaty farbami akwarelowymi i właśnie tą farbką Magic Paint pokolorowane. No zobaczymy, nie wiem jeszcze, czy wykorzystam, ale przygotowałam sobie.
Przygotowałam też sobie tutaj trochę bermaty, żeby w razie czego coś na dystans podnieść, jak będę chciała. I przygotowałam sobie 3 kartoniki. To będzie baza na nasze ATC. Bazy są 2,5 na 3,5 cala, bo taki jest tradycyjny rozmiar ATC. I jeśli ktoś jeszcze nie wie, co to jest ATC, to można powiedzieć, że to jest taka wizytówka artysty, czyli takie małe formy i przekazujemy na nie jakieś swoje jakieś uczucia, myśli, to co akurat nam w duszy gra, i te karty często służą po prostu do wymiany pomiędzy, właśnie na przykład tak jak w naszym przypadku, pomiędzy skraperami. Więc fajnie takie. Ja dzisiaj akurat sobie chcę stworzyć, powiedzmy, że taki tryptyk, czyli 3 karty, które będą się w pewien sposób ze sobą łączyć, czy tematycznie, czy właśnie motywami. Także zabieramy się do pracy i słyszymy się na końcu jeszcze na chwileczkę.
Nasz tryptyk skończony. Powstały w końcu takie malutkie karty z rameczkami. Tak jak widzieliście, starałam się wykorzystać właśnie te skrawki, które mi pozostały z poprzednich prac. Użyłam też napisy, o nich nie wspomniałam na początku. To są takie napisy kartonikowe, które też są jakby elementem kolekcji. Je się dokupuje oczywiście osobno, ale one są dopasowane do każdej kolekcji Mintay. I tu właśnie wykorzystałam też napisy właśnie z tej kolekcji Fall Festival. O, to jest coś takiego, taki arkusz. Dokleiłam w końcu kwiatuszki. Moje kompozycje są może nie do góry rozbudowane, ale są takie dookoła. ATC, założeniem ATC też jest to, żeby jakby swój styl wyrazić. Ja generalnie lubię bogate kompozycje, więc postanowiłam ten swój styl tutaj też w tych kartach zachować i się nie ograniczać tylko do tych 2,5 na 3,5 cala, ale delikatnie tutaj dookoła też te kompozycje kwiatowe wykleić. I tak się prezentuje moje ATC. <laughs> Tu oczywiście, jeśli będziecie chcieli komuś wysłać, z drugiej strony można coś napisać. O, tak się to prezentuje. Słodka jesień, sezon na dynię i czas na sweter. To takie trzy jesienne hasła. I ja się z Wami już żegnam. Mam nadzieję, że inspiracja się Wam spodobała. Mam nadzieję, że też Was zachęciłam do tej formy. To jest świetna forma, jeśli właśnie się chce wykorzystać różne skraweczki papieru, a przy okazji właśnie wymianek różnych paczek, które w naszym świecie scrapbookingowym bardzo często się odbywają, czy urodzin, takie ATC można sobie przesyłać i się nawet nimi wymieniać z drobniutkimi życzeniami z tyłu. Śmiało można komuś takie coś wysłać. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Serdecznie pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się, pa!